Minecraft, ale ja gram na OG Texture Packu. W dzisiejszym filmie będę używał Texture Pack o nazwie Faithful X32. Zmienia wygląd Minecrafta od normalnego oto do to. Jest go stworzony od 2010 przez Vattic. Jest to w ogóle najstarszy tekstur pack, bo jest używany przez wiele youtuberów jeszcze w czasie. Też było stworzone z nimi tekstur packi i jest też historia o nim. Jeżeli wam się taki filmik spodobał, to zostawcie łapę w górę. I jeżeli chcecie więcej odcinek, to po prostu zostawcie subskrypcję. A jeżeli chcecie jakieś więcej propozycji, to napiszcie po prostu w komentarzu. I możemy lecieć z tym odcinkiem. Miłego oglądania.
Jesteśmy na pierwszym arence, drodzy widzowie, na tym teksturpacku. Widać, jak to jest wszystko po prostu na 32 piksele. Gramy na koksie, bo hypixel nie ma sensu. Drugie, Cox, craftplay nie chcę. Dobra, mamy zniszczony bed. Chciał coś wstawić na pewno. Jakiś O, morski, <laughs> czemu ty niszczysz się?
Endstone.
Ale czekaj, to był też morski WordPress. Dobra, co mówić o tym teksturpacku? No, jakby mówiąc, jest to po prostu teksturpack, który był stworzony, nie wiem, w roku 2010 kiedyś. Jeszcze widziałem, jak są teksturpacki z jeden... Jeszcze... O kurde! Z roku 2010. Widziałem, że to było dostępne na becie 1.7, w ogóle, becie 1.8, co ja pamiętam. To jest super, nie? I beta 1.8 jakby jest już stare, dlatego przykładem Endvenom jest też taki teksturpack, ona i mnie zabija, oczywiście. Dobra, pozdrawiam, proszę państwa. O, buduj się, bro. O, makro! Makro approved. O, makro! O! O! Ty! Niezłe budowanie, więc... O, jebcie makrowców w ogóle. O Jezu, Kokscraft, możecie nareszcie to naprawić, ten serwer. Bro. Jest to rok 2024 i nadal ludzie nie umieją grać tego bedy. Bo przez te zasrane, jakby można też dowiedzieć się o te zasrane firebole. O, awczy. Co za typ? Eleczka, bro. Eleczka, bro, z makrem. Dobra, łatko, jakby... Mi się wydaje chyba ten zasraniec, Stevie, idzie właśnie po mojego beda. Dobra, czyli laderki umiem. <laughs> Chyba idzie po mojego beda. Idzie po mojego dupsko. A, nie poszedł, tylko poszedł na mid i dostał od niego rzeczy. Idziemy chyba do mida.
Dobra, GG. Wygrana gra. Dobra, czyli powiem, ten teksturpack jest serio stary. Nie no, nie kończę ten odcinek po 5 minut nagrania. Po co? Tak, mogę wam coś pokazać? Dobra. <laughs> Muszę teraz przejść się na Federze, bo <laughs> Feder. Muszę przejść się na Lunarze i chyba pójdę też grać na Lunarze, bo jak, nie chce mi się, żeby Feder po prostu skraszował. Tak, ale generalnie to też Lunar nie zrobi tak na Forge'u, żebym mógł też dodać mody, bo inaczej nic nie mogę nic dodać w ogóle. Dobra, mamy dwie sweaty, które mam nadzieję Steve'ków Stevie niszczy. I tak, mapa oczywiście taka słaba, że dziury muszą być, oczywiście. Rakiety, serio słaba mapa. Tak, mógłbym się nie spodziewać na tym, ok? <laughs> Idzie się tutaj w lewo i jakby ja... I jakby co, róbcie na tym mapie zawsze, co wam pokażę. Po prostu jak jesteście na tym mapie, to po prostu ulepiajcie dziury. Jest to łatwo, potem nie wywalicie się z Voida, będzie easy. Uuu, no i nic nie mam. Dobra, ale czekaj, czy żółty w ogóle nie ogarnia, bro? Nie ogarnia. A mlakiem co? On co coś zbiera. O, ten ma takiego laga. <laughs> Ten miał takiego laga. Pozdrawiam. Możemy lecieć do niebieskich, bo są obok mnie i nie chcę, żebym został zniszczony przez nich. Oczywiście. Kiedy <laughs> niebieski niszczy wszystko, kiedy ja muszę teraz iść. Oj, no to nieźle, nieźle ta gra. No i niebieski stracił beda. Mamy niebieski tutaj, czyli niebieski ogar, można też powiedzieć. Taki... No tak, bo na Lunara więc oczywiście. Ja tam po prostu nie mam opinii do tych, czy Lunar, czy Badlion, bo moim zdaniem te dwie klienty to są po prostu takie same. Więc ja nie zmieniam w ogóle opinię. Mamy 5, ale biały wszystko pokona. To jest dziwne. Halo, nie pokonaj, dajcie zniszczyć ich. Bro, nie chcę siedzieć z sweatem na tym lobby. Ale ogólnie mógłbym też spróbować jakby, bo... Ale spróbować zawsze można. To jest taki przysłowiec. Dobra, niebieski idzie, czyli tylko my Stevie zostaliśmy.
No co? O Jezus, sweat. O Jezu, jaki sweat. A ma na kim? Jaki sweat! No to idź na walo po prostu. Ach, kupi niewidkę, już wiem. Nie kupi niewidkę i na mnie leci, tak. Czyli i tak. I to jest powód, dlaczego nie grać na kokscrafcie. Bo tutaj sweaty są, którym w ogóle i tak. I ten matchmaking to jest też ogromny L, tak moją stronę. Serio, jakby taki L. Wypierdzielaj! L! L, typie! Dobra, następna arena. <clears throat> Trzecia arena i ostatnia, mam nadzieję. Typie, nie idź do mnie. Zasetowałem teraz OBS-a, żeby działało. Żeby wszystko działało tak, co miało być i spadłem! No właśnie nie rozumiem, co to są... Wszyscy idą tak inaczej, czyli taka mapa, czyli jak się nazywa, czyli kaktusy, który w ogóle jest dobrą mapą. Nie polecam tej mapy grać, ale jeżeli chcecie, to grajcie na tej mapie. Niech on przegra z tym fightem. To muszę do niego, bo biały idzie, ale biały spadł, tak. Biały nie spadł, tylko po prostu... U, do mnie. A nie. No i nie spadł! Dobra, zrobimy laderka? Mam nadzieję. Zrobiliśmy laderka. No i... Dostał jeszcze double hita. Więc dobra, więc idziemy zaraz do tych kolejnych typów. Czyli złoty został. Czyli jest... Obok, nie no. To ja pójdę... Diaksy? O tutaj. O tutaj są diaksy. Mogę tym razem to zrobić. A nie, żeby potem lagowało. Tylko zrobię tak na slow, ale jakby... Dobra, to zrobię tak, bo mi się nie chce. Ale diaksy są tutaj spokojnie. Lecimy do naszej bazy, nie stracając, mam nadzieję, tych diaksów. Się nawet nie ubrałem, kupić zbroję. No i pierwszy hit w ogóle dostałem. Oj. Dobra, więc muszę do niego pójść, bo on teraz ma jakby prota. On pójdzie obok. Zrobimy betrade'a? Chyba będziemy musieli zrobić betrade'a, bo nie da się. Tylko jakby zrobię tutaj. O, cyk. I od tego cyk.
Wszystko teraz do siebie teraz, mam nadzieję. Prawdopodobnie idzie do mnie, no. No i wypadł stąd, typie! Wypadł stąd, typie! GG. Wypadł! Wypadł stąd z mojego terenu. Wypadł! Wypadł stąd! Dobra, wiecie co? <laughs> Mogę to zrobić. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, wiecie co? Ja zakończę już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Z tego starego TXT. Ten tekstur pack, co każdy używał, jest moim zdaniem jeszcze git. Ja bym teraz to używał przykładem na survivala, nie jakiegoś Bedwarsy. Bedwarsy to chyba customowy. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarze. Ja już lecę. 3, 4 i spadam. Cześć!